Siemka, tutaj Minionek. Dzisiaj chcę być pierwszy. Będę walczył do upadłego Slither.io. Bo jak będę pierwszy, to dopiero kończę odcinek. A żeby być pierwszy, brakuje mi ponad 26 tysięcy punktów. Wow, jakiego wielkiego węża otoczyłem. Ale spróbujemy, bo warto spróbować. Też otoczymy. Nie, ta mała glizda jeszcze weszła. Ta zielona, ale pokażę wam coś takiego. Że ta glizda już nie będzie z nami. No, teraz niech sobie wyjdzie, a my idziemy upolować tego fioleta. A może do nas się jeszcze jeden dołączy? Chodź tutaj, ty różu. Ty różu! Jeszcze zgubiłem przez ciebie fioleta. Nie, nie, nie zgubiłem. Jeju, ile miejsca dałem dla tego róża. Zaraz się zmniejszy ta pułapka. O nie, przyspieszył, przyspieszył. To oznacza, że jest większe ryzyko. Idę w swojej skórze. Dobrze, dobrze. Okay. O, widzieliście to? Chciałam powiedzieć zwolnił, przyspieszył i się mnie rozbił. Dobra. Jestem 16. Mam 5700 punktów. Ale ojej. Dużo mi brakuje do pierwszego miejsca. Ojej, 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 ojej. Nie, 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 nie. Dobra. Okej. Dobra, otoczymy sobie tego. Robimy o taką pułapkę, z której nie da się wyjść. A w Warmaxio jak się kliknie E, najpierw trzeba mieć 500 punktów. To potem klika się E i się ucieka. Tak. Wiecie o tym chyba. Chyba znacie już Warmaxio. Jak nie, no to wpiszcie sobie Warmaxio. Znowu coś na IO. No i tam... Jestem 9! Jestem już w top 10. Jej! I mam 7600 punktów do mojego wężyka. Otoczymy tego fioletowego. Jeju, jaki on długi. Teraz tym mniejszym też. Dobra. Ten mniejszy też niech będzie. Trochę zmniejszymy moje koło.
Jestem 10. A byłem 9. Ale powiem wam, że zaraz będę na pewno 8. Nie mogę patrzeć w tabelkę, ponieważ wtedy... Dobra, jestem 8. Tracę wtedy widok na ekran. No i przez to mogę na przykład przegrać. Chociaż pomyślcie o myszce do komputera. Znaczy nie, myszka do telefonu. Bardzo by była fajna przy okazji w tej grze Slither.io. Wtedy to... Bo ręka ci zasłania wtedy widoczność. Przez to możesz się rozbić o węża jakiegoś. A tak to... Teraz otoczymy tego niebieskiego. A tak to z myszką, no to łatwiej będzie... No, dobra. Tego niebieskiego otoczyliśmy. Nie ucieknie nam. Trochę tutaj resztki zbierzemy. O, dobrze. Ja bardzo lubię tego zielonego skina, co ma takie ustka. Dobra, czekaj. Teraz zawrócimy. Dobra. I jak coś tam zostało, to będą resztki dla innych. Tak, tego białego, tego białego. Tak. Nie, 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 nie. Okej, okej. Z tym takim różowym. Niech będzie. Pomniejszamy się. Jestem czwarty. I mam 14 tysięcy punktów. A ten największy ma 20... O, 6 tysięcy. Jak jestem czwarty, to zaraz będę trzeci. No już jestem trzeci. Potem będę drugi i pierwszy. <laughs> Kwadratowe otoczenie. Proszę bardzo. To jest najlepsza pułapka. Tak. O nie, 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 nie. Ale to jest trochę dziwne, bo jak jesteś grubszy, to trudniej się zawraca. Tak, ten zielony, zapraszam cię. O nie, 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 nie. Dobra, niech wezmę sobie tego małego polskiego. No i wtedy trudniej na przykład jeśli jesteś... Nie pokażę wam tego, bo to będzie bardzo niefajne. Jak chcesz zawrócić, no i nie masz już szans, to po prostu klikasz. Znaczy, dobra, ten zielony jeszcze. Poczekamy. Dobra, zabił się. Ojej, to wygląda jak jakaś zjeżdżalnia. Nie, nie chcę was otoczyć. Ja szukam jakiegoś innego, większego węża. Jestem drugi.
I mam 19 tysięcy. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Czekajcie, muszę zawrócić, bo tamten niebieski w paski. Czekajcie. Otoczę ich. Tak? Prawie. Prawie dotykam mojego tyłka. No i otoczone. Teraz czekam, aż się rozbiją. Dobrze. Dobrze. Ojeju. Dobra, niech to wszystko pozbierają. <gasps> Uuu, chyba największy wąż. Nie, to chyba ten największy. Niech to wszystkie będą zbierać, to wtedy będę miał więcej kropeczek. Ups. Dobra. Dobra, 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 dobra. Ale wiecie, że to trochę takie łatwiejsze gra, bo tutaj węże są, jakby można to powiedzieć, automatyczne, czyli gra się z komputerem. Jak wiecie, o co chodzi, to chyba wiecie, a jak nie, to możecie pisać mi, ja wam napiszę w komentarzach, jeśli ktoś napisze. Okej, patrzcie. No nie wiem, czy on chce mnie otoczyć, czy zaraz będę pierwszy, czy co będzie dalej, bo właśnie jestem już bardzo blisko pierwszego miejsca. Jak na przykład otoczę jakiegoś węża, na przykład tego w paski fioletowe i zielone, to będę pierwszy. Muszę teraz uważnie być ostrożny. Najlepiej jechać za... Tak, o tak. O, jakiś się rozbił. O nie! Tego malutkiego zielonego! Tylko by 1000! Nie! <laughs> Czy widzieliście to, no? Ach. W Wornaxio by było tak. Klikasz wtedy stop, zawracasz i okej. Oko, oko spoko. A w takim razie to gramy do upadłego. 25 399 punkcików. Prawie 25 400. O jeden! Dobra, szukamy najpierw jakichś wielkich węży. O, ten na przykład. I już nas wjechał. Teraz sobie go zjemy. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, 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 o. Dlaczego nie mogę zawracać? A, bo mi się coś zlagowało. Czekajcie. O, chciałbym otoczyć tą... O, nawet sama we mnie wjechała. Dziwne. Coraz więcej węży się zbiera. To znaczy co, że coraz więcej kropeczek będzie moich. I też oznacza większe niebezpieczeństwo.
Więc zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Jestem 36. I największy wąż ma dalej 26 tysięcy punkcików. Chcę, żeby miał ich tych punkcików troszkę mniej, na przykład o 1000. Ale. Dobra. Okej. Teraz tego czerwonego. Weźmiemy z tym fioletowym małym. Dobra. Na razie mogę dobrze jeszcze zawracać. O nie. Uff. Jestem 26. Dobra. Węże się już rozbiły. Jestem 18. W takim razie to żegnam Państwa. Co? Jeszcze nawet go nie dotknąłem.
Fajne oni tam szkoły.
Patrzcie. Okej.
Dzwonku.
W takim razie gramy dalej. U nas się rozbija jakiś większy amerykański wąż. Teraz jeszcze jakiś inny. Nie! Okej. Okej. No to niestety musimy pozbierać. Jakiś szalony ten fioletowy. Ja się go troszkę boję. Teraz tego złotego.
Masz jedz.
Nie. Cisz. Dobra. Dobra. Okej. I głupia reklama. Zaczyna przeszkodzić.
A teraz będzie reklama. Tak, w każdym odcinku na telewizji widać reklama. No to tutaj też musi być reklama. Więc widzimy się w reklamie.
Jeszcze ciastka.
Miśka nie policzyłam.
Co?
Da metkę, to zarejestruję.
Ile? Wow, Plusz, ale ty jesteś giga!
O, a gdzie ja mam tę metkę?
W d***ie.
<laughs>
Zarejestruj się i zgarnij 50 giga i 500 zł. Tylko teraz Plusz jest tyle wart. Plusz bez konsekwencji.
Polub nasz.
Przepraszam, gdzie mój lunch?
Bonifacy, powiedz mi proszę, skąd się bierze mleko w mojej miseczce?
Naprawdę nie wiesz? No pomyśl.
Od kaczki.
Nie.
Od koguta?
Też nie.
To już nie wiem.
Mleko dają krowy, a przynosi nam je babcia.
Pycha.
Przygody kota Filemona. Codziennie o 7:30 i 13:05.
Dziękuję. Jak widzicie. No i wersja tej gry teraz będzie ulepszona. Dziękuję. Przepraszam, gdzie mój lunch? Zanim zacznie się odcinek, chciałbym powiedzieć, że to jest czwarty odcinek Dialbeta, bo piąty, tak piąty, bo czwarty właśnie się publikuje. A właśnie dla mnie chciałbym powiedzieć ważną rzecz, że jestem policjantem, jak widzicie. No i wersja tej gry teraz będzie ulepszona. Dziękuję. Dobra, już po reklamie. Możemy teraz grać w Slither. Lecimy dalej. Ale nie chcę online. Bo bardzo laguje. Nie. Nie. Okej.
Nie dotykam rąk. Okej. Okej, gramy na tym, co nie laguje, fajny. Na tym serwerze, który jest łatwiejszy i lepszy. Na którym gra się z komputerami. Czyli te węże w ogóle nawet nie umiem otaczać. Tylko ich, ty ich, my ich możemy otaczać. A ten mi już uciekł, bo wiedział, że chce zrobić pułapkę, czyli jakby go otoczyć. Dobra, ten mały. Dobra, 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 dobra. Ty żółty, no przecież ja nigdy nie będę pierwszy, ponieważ jak chcę kogoś otoczyć, a jestem taki nie, dosyć mały, to jeden wąż musi mi w tym przeszkodzić. Okej, jestem teraz duży, jestem coraz większy. Dobra, dobra, dobra. Otoczę ich, otoczę ich, otoczyłem, otoczyłem, jest! Niech on sobie to weźmie. Jestem 45. Na 510 graczy to znowu szybko osiągnąłem jakiś dobry cel. Okej, muszę uważać, muszę dobrze uważać, żeby przypadkiem o kogoś się nie rozbić. No i te reklamy! Okej, zmieniamy cel. Przynajmniej drugi. Czy już kończę odcinek? Byłem drugi, ale pomyślę, że jeszcze raz. Rosę! Tak, ten niemiecki wąż nazywał się Rose. Z tego co pamiętam. Tak, Rose. Więc... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bym chciał tego francuskiego, czy rosyjskiego, czy nie wiem jakiego. A chciałbym jakiegoś dużego węża sobie, o, zjeść. I teraz jem jakiegoś takiego dużego dla mnie. Dla ciebie nie, ale... Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, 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 otoczę. Nie mogę go otoczyć. Dobra, otoczyłem go tak nie do końca. I się i tak rozbił. No i dzięki temu trochę jestem większy. I bardziej mogę już otaczać. No sam we mnie wjechał. Mam otwarte buzię, dlatego jestem gotowy.
Dobra. O tego. Tak. Ten fiolet jest już mój. Nikt mi go nie zabierze. I teraz jesteś uwięziony. I co? Dobra. <gasps> Nie! Ja nawet w niego nie wjechałem. Tylko jechałem po swoim śladzie. W ogóle reklama się nie załączyła. Dobra. O, tak, ten czerwony. Czarny, a nie czerwony. Się o mnie rozbił. I o to chodzi. O to chodzi. Widzu mój. Ojeju, mniejszy otoczył większego. No, może tak się stać i się tak stało. Zaraz mniejszy otoczy tego... O, patrzcie, patrzcie, ten już chciał chyba iść, ale zrezygnował. Dobra. Teraz ostrożnie. Ostrożnie. Otoczymy... O, tak. Tego kraba. Akurat kraby są trochę bardzo strasznymi skinami i trudno mi je zawsze otoczyć. Więc ja teraz będę... Tak. Rozbij się, rozbij się! Bo ja nie mam w stanie się otaczać. Uff. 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 Dobra. Teraz szukam jakichś węży. Takich dużych. No co ja. Na przykład co mają 3000, 2000 punktów. Chyba tamten. O tak. Taki. O ten. Ten mi się przyda. Dobra. Okej. Zjadłam już go. No jeszcze nie, ale jeszcze jem. Dobra. Jestem blisko top 10, jestem 15. Czyli jestem w top 15. A może tego. Nie, tego. Nawet sam się o mnie rozbił. Teraz tego czerwonego, bo ten czerwony jest powiększony przez moje kropki. Ale ten pomarańczowy... Nie, ten pomarańczowy zaraz będzie zjedzony przeze mnie. Tylko najpierw zjem tego czerwonego, bo jest bardziej warty. Jestem 10, 9. Dobra, teraz tego pomarańczowego. Czerwony zawsze jest wartszy. Ale czekajcie, bo ja teraz mam teraz tyle innych kropeczek, co nie należą do czerwonego. Do zjedzenia mam teraz tyle kropeczek. Jestem 7. Niedługo będę drugi, co oznacza, że koniec odcinka już jest.
Po co ja o tym w ogóle mówiłem? Bo przez to przegrałem. Okej. No to przynajmniej będę trzeci. Żeby sobie już ułatwić, bo i tak nigdy już nie będę... PewDiePie? Najpopularniejszego youtubera otoczył Minionek! Tak, nie otoczyłem, tylko sam się o niego rozbiłem. Bo zaraz będzie zmiana celu i być ostatni, ale nie. Nie. O nie, nie, nie chcę tego, nie chcę. Niech sobie on leży. Szukam jakichś wielkich węży. Na przykład Hogo. Hogo jest teraz mój i teraz, no. Co ten irlandzki mi zabiera? Zmienimy sobie skórkę. Może ten. O tak. Ten Google Play jest bardzo fajny. Oh yeah. Nie, ten jest zbyt mały. Ten jest... Wojtek? Wojtek? Czekajcie, tego sobie. Naprawdę, o mnie się rozbił Wojtek? Czy to przypadkiem gracz taki... Naprawdę? Bo pamiętam, że to był Wojtek. I ze mnie... I zaraz na pewno się rozbije o mnie jakiś wąż, który będzie większy ode mnie. No i chyba teraz się rozbije. On nie wiem, czy jest większy ode mnie, czy mniejszy, czy co tam, co tam. Ale... O, tam jest jakaś resztówka. Czekajcie, tego. Teraz mam. Teraz tego. Ciekawe, czy będzie w ogóle warty. Dam mu aż tyle miejsca. No, bo chcę. O, właśnie tak. Dobra. Ten czerwony jest naprawdę bardzo warty, więc ja sobie teraz go otoczę. Dobra, otoczyłem. Teraz sobie podgarnę. I teraz... Po co on się nazywa? My name is Jeff. Czyli na przykład moje imię to Józek. Na przykład. To jest trochę dziwne. A co mnie w ogóle obchodzi? Nawet możesz w ogóle się nie nazywać. Nie musisz mieć w ogóle nazwy, a możesz być wężem, jakim chcesz.
Dobra. Dobra. I teraz muszę być ostrożny. Ostrożnie otoczyć węży. Na przykład ten niebieski nie jest warty. Tak, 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 tak. Taki sam wąż, co ma takiego samego skina jak ja, tylko ten mniejszy, co już jest w mojej pułapce. On jest dla mnie warty. Prawie 2 złote. <laughs> Nie no, nie żartuję. Prawie już pół godziny nagrywam, ale Slither.io to super gra. Agario też mogę nagrywać, tylko że mam jeden problem. Wygrałem. I tak. Więc w takim razie już nie będę bił dalej rekordu. Ja byłem minionek, tak. Kanadyjski nawet jest wąż. Okej. I w takim razie ja się z wami żegnam. Zrobiłem jeszcze zdjęcie. Dobra. Jak widzicie, takie są różne skórki. Bardzo fajne. I następnym razem będę się nazywał inaczej. A więc żegnam was serdecznie. No i zanim będzie ta przerwa, to trochę jeszcze ponagrywam, ale na telefonie. Tak, przerwa od gier komputerowych. A zaczynamy gry na smartfon. Tak. Więc w takim razie, jeśli dobijecie 10 łapek w górę, to od razu wyciągam smartfon. No i lecimy dalej z Slither.io albo jakąś grą, którą zaproponuje mi ktoś w komentarzach. Powiedziałem ktoś, bo nie wiadomo kto. Może na przykład widz numer 1, widz numer 2, widz numer 3, a może Klaudia? No właśnie, bo każdy. Piszcie proponacje, proponujcie gry w komentarzach. PewDiePie coś nagrywa na żywo. Okej, to mnie nie obchodzi. Tak, to mnie nie obchodzi, bo ważniejsze jest Slither.io, czyli moje filmy. Więc w takim razie ja was żegnam. Pa, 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 pa. O, nie wierzę, pada śnieg. A gdzie pada śnieg? Na Śląsku. Tak, rozumiecie? Na Śląsku pada deszcz. Na Śląsku. Tak. Chyba na całym Śląsku pada śnieg, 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 tak, śnieg. Spójrzcie tylko na trawnik. Jeśli mieszkacie na Śląsku, spójrzcie tylko na trawnik, to zobaczycie, że śnieg jest. A następnym razem to będę tym amerykańskim. Czyli się już przygotuję. Więc na razie, cześć!
Bullseye.